Mam już tu tyle zrobione. Tutaj zrobiłem sobie ulicę. Ulica jest pomalowana szarą farbą olejno-ftalową. I tutaj mamy, to jest papier ścierny, taki bardzo drobny. Tutaj mam taką imitację paproci. Tutaj z takich krzaków. Tu drzewka od Roberta. To, że tutaj drzewka jeszcze dojdą. Może domek tu jeszcze jakiś dojdzie. Ale ulice mam już zrobione. Autka jeszcze to są te dwa gazy, co były. Tu mam na razie jeszcze na... Oczywiście modele kartonowe są już spryskane lakierem do modeli kartonowych. Spryskane już jest. Także teraz mi to schnie ulica. Potem będę dalej kombinował. Tutaj jest przejazd, tam jest ulica. Więc między ulicą są dwa drzewka, bo tam będzie ściana oczywiście. Bo tak będzie moduł postawiony, to skrzyżowanie. To specjalnie zrobiłem, żeby dalej drogi nie szło, bo tam będzie moduł, na którym ulicy do góry nie będzie. Z tyłu jedynie tam jeszcze jest ulica, tam taki będzie, można powiedzieć, zaplecze za remizą, bo tutaj dalej będzie też na drugim module tylko będzie dojście, taki kawałek może i będzie płot. Płot będzie i dalej ulicy na tamtym module nie będzie. Jeszcze następnym razem, jak będę pokazywał, to wezmę sobie lokomotywę, już tutaj puszczę na próbę. Także już ulicę mam też zrobioną. Oczywiście tutaj pójdzie ziemia przy ulicy. Mam trochę ziemi pozbieranej z podwórka. Wziąłem sobie taki piasek, przyniosłem suchy z podwórka. Troszkę czarnej ziemi suchej pozbierałem sobie. Także będę wszystko naturalne dawał, nie będę nic kupował. Szkoda kasy. A też potrzebuję na ważniejsze cele. Dlatego tutaj będzie wszystko, co Se pozbieram. Tu będzie dużo też drzewek od tego właśnie Roberta, kolegi, co posłał mi troszkę drzewek, ludzików, to będę od niego wykorzystywał wszystko. Na tym module pierwszym, to że to wszystko na pewno pójdzie tutaj. Także to będzie moduł, który będzie zrobiony za pomocą różnych rzeczy od Roberta, który mi podarował w prezencie. Trawka będzie posiana trochę, tu będzie na przykład kwiaty posiane będą. No zobaczymy, na razie jest tyle zrobione. Ciówka już tu jeździła na próbę, próbowałem. Tu jest zlutowane to do torów, tutaj do tego. To następnym razem puszczę tu lokomotywę i coś więcej, może będzie ten piasek, może będzie ziemia przy ulicy, ale ulica jest na szaro pomalowana i tak ma być. Ok.